Jaki, jaki odważny. Bum. Co, nie chcą się bawić? Hmm, hmm, hmm. Super. O, się wymęczą trochę, patrz, już dominuje, on dominuje już, to jest dominant, no, on do, dominuje, łobuz.
Dobra, nie daj się.
Nie daj się, nie daj.
Ale już taki kurde młody.
No!
Cwaniaczek, no.
Przedwczoraj były, mieliśmy gości, dzieci, czwórka dzieci i, i tam parę dorosłych, to też się ujeżdżały już, nie? Szczeniaki.
Mhm.
No. Nawet młodsze mają już takie odruchy.
No.
Patrz. Za łobuz.
Zobacz.
A, fajnie się bawi z nimi.
Mhm.
No patrz. Bum! <laughs>
Nie pozwalaj sobie.
Nie wyszło. Super je ustawia. No patrz, co za zawzięty.
Nie poddaje się w ogóle.
Mhm. No, mama jest taka dominantka, ona jest mega, yy, do wszystkich psów jest mega przyjazna, mega, nie?
No, no.
Bawi się, jak się bawi z psami, to wydaje takie dźwięki, jakby zagryzał jakiś pitbull, jakieś małe pieski, takie dźwięki wydaje, ale no, to jest normalna zabawa, tylko dźwięki są przerażające.
Mhm. No. Aha. Mhm. Mhm.
No, z wszystkimi psami się zgadza, nawet kurczę zębów nie pokazała na żadnego z naszych psów od początku, jak z nami jest, ale na przykład ujeżdża, nie?
Mhm.
Także jeśli ma taką energię, że czasami podbiegnie, wejdzie na psa i, i, i ma takie odruchy, ale dominująca nie jest.
Mhm.
Ojciec też zupełnie nie jest, Jolan nie jest dominujący, nie?
Mhm.
A, do spania pójdą fajnie.
No, ale długo będą spać. Luna też mam nadzieję.
Mhm. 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 Dobra.